Witam was w kolejnym odcinku z GTA 4. Ostatnio jacyś podpalili nam dom. Nie wiem dlaczego. Trzeba się spytać Romana, ale Roman nie odpowie. Ta menda. Nie żartuję. Nie będę go nazywał mendo. Dobra, lecimy do kolejnej misji. Wjeżdżam z buta jednym strzałem. Jest jakaś bryka? Fajna.
Right now,
Nie ma bryki? Dobra, bierzemy tego gruchota.
are not
To jest ten, kurde, Polonez.
good. You will be in hell.
Nie piszę, co to w ogóle. Virgo, a nie Polonez. Dobra, lećmy do tego M. Bo się pytałem w ostatnim odcinku, kto to w ogóle był. Dobra, odbieramy.
Niko Bellic. We did not find your body with the others in the warehouse, Mr. Bulgarin.
O, przeżyłem, idioto.
Disappointed.
I was loyal to you, Dimitri. Why did you turn on me?
You think I could survive
Poczekajmy, niech sobie to rozmowę porozmawiają z nim.
myself?
Porozmawia z tym Dimitri.
You who has so many enemies.
Zaraz tam wejdziemy, spokojnie.
Bulgarin, you
Dobra, cicho, bo...
know no more of loyalty than I do.
You know why I killed Faustin. It was not my choice.
Ej, spokojnie.
I will find you, Niko. I have burned you and your cousin out of Hove Beach. I will smoke you out of any other hiding place you have in this city. See you soon.
Mi możesz dupę wylizać, a nie znaleźć mnie w każdej kryjówce. Sam mnie w dupę tam, Dimitri. Żartuję. Co to ma być za misja?
This is the one
Co to jest?
I mean, you taught him these moves.
Okay.
Tańczymy w rytmie rytmów od Giloka.
But we want to make sure that we see them. Okay, well, we want to see you too.
Just throw it, man.
Aha.
Okay, well, just keep looking at me, but stand over there.
Tańczymy.
You mean here?
Yes, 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 yes. Very cool. Good.
Okay.
Ty, aż mi się tańczyć zechciało.
You ready for this?
Yes, I am. Turn this way, please.
Pamiętam tych gości.
7, 8, 8.
Good, good, good. Right over here.
Pamiętam ich.
This way.
Yes.
Jeszcze z kogoś let's playów.
How do I look, man?
Tylko nie wiem kogo już.
Do I look gay?
No, not at all. It's very man.
Tak, wyglądasz, tak.
Okay.
Zgadzam się. Hehe.
Yeah. See, it's the streets, man. But people gotta understand the struggles. For real. You know what I'm saying? They gotta understand the struggles. Yeah.
O, Niko tam się nawet.
Oh, hey, Niko. <laughs>
O, Mitchell. Tak, Mitchell, tak.
This is my boyfriend's cousin, the guy I was telling you about, Niko. How's my Roman doing anyway?
For a guy who just lost his home and his business, who now has a price on his head, pretty good.
<laughs> I love his optimism.
Czego oni w kurtkach siedzą, jak tu może być gorąco?
So you know, this is me. We grew up together.
Hey, yeah. What's up, man?
W zimowych kurtkach tu są.
Streets, man. All right.
This is the guy I told you about who beat up all those thugs in Broca.
Lol.
Yeah, great. Listen, Mallory, would you give us a little space, please?
All right, all right.
Thanks. Okay, yeah, great. So you know, streets take no prisoners, right? But, you know, kids need hope. You know what I'm saying?
Not really.
Yeah, well, you know, sometimes you gotta break some omelets to make some eggs. You know what I'm saying?
Okay, and,
Yeah, well, you know, we gotta clean up some eggs, brother.
Ja mogę tobie rozbić. <laughs>
You know? Yeah, right.
Turn around, man, right here.
Here, Manny Escuela is rapping with a street accomplice about cleaning up the streets of Bohan.
Yeah.
Turn that off.
Wait, wait, wait a second.
These street criminals are trying to reform their neighborhood.
Wait!
Oho, Niko jak mi.
Hey, Mike!
Uuu.
Sorry.
Masz teraz odkupić, Niko.
Okay, everyone, that'll be all for today. <laughs> That was great. <laughs> Thank you very much.
Było świetnie, ale wyłączyliście mi muzykę.
That'll be all. Thanks. What are you doing?
What were you saying?
A ja chciałem tańczyć.
We gotta get some of these dealers off the streets, man, you know? And I want them to know it was me, man.
Fine, just don't point the camera at me when you're doing it.
Well, that's my testimony, man. Look, brother, would you help, please? Look, I got money. I got money.
In which case you've got help.
Good. All right. Hey, how's the camera?
It's not good.
What do you mean it's no good?
Wszystko to dół.
All right, okay, well, listen, look. Here's what we're gonna do. We're gonna get all these dealers up the streets, and we're gonna kick their ass, and they're gonna know it was me.
Okej, co tu trzeba zrobić?
Carl, we gotta clean these streets.
Ktoś mi zawalił wóz. Gdzie mój wóz? Pytam się. O jest. Kto mi przeparkował samochód? Pytam się. To pewnie ty, Murzynie. Murzynie mój ty, Murzyn. Dobry Murzyn.
Last I heard, these dealers was up on Grand Boulevard. Let's go take a look, man.
Czekajcie, ja to wyłączę, o. Swoją stację radiową wyłączę i jest gicior. Gdzie to trzeba jechać?
Yo, you
Daleko? Dobra, nie jest daleko.
huh?
Okej.
She and your cousin is together now. I love that girl, man. I love her, man. Your cousin better not be messing with her head. He's gonna propose, right?
Olololol. Serio deszcz pada?
He's gonna make an honest woman of her, right?
Źle się jeździ teraz trochę.
I think there's as much of a
The dealer and his drug wagon are up there.
Ajajaj, dobra tam.
Pull up behind him, we wait.
A to cóż tu idzie, <laughs> jakby był, nie wiem, nawalony. Ła.
There he be. We got to follow him to them other leeches, man.
Tu jest.
They be sucking the damn life out of these streets.
Wiecie co? Chyba nagram GTA 5. Takie wymagania są nie wiem czy są te...
two-car right?
Bo sprawdzałem dzisiaj wymagania GTA 5 na GTA Site, na tej stronie.
That's how far you stay behind a woman when you're harassing her?
To tam pisało, że wymagania...
I don't know if you've grown up enough to make a good husband.
Czekajcie.
What's it to you, anyway?
Rekomendowane to 4 giga rama?
I didn't know you and Mallory was that close.
Bodajże? To i tak nie jest dużo.
Man, Manny's close to everyone who grew up on the streets of South Bohan, man.
Nie jest dużo. To jest mało według mnie.
They my people, all right?
Sure.
Ale i tak by weszło na pewno. Na pewno by weszło. Fuck, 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 fuck.
He gonna see you, man.
Wiem! Nie moja wina. Kurde. Nie moja wina, tylko ten deszcz. Deszcz walony pada. Sprawdzałem właśnie i tam może nagram to. A jak będzie tak lagowało, to zostawię to serię. Ale to dopiero może nagram. Kurde, nie wiem, bo ja już mam tę serię, już tak mam.
Już naszykowany. Fuck, nie tak blisko. Mam naszykowany tak z Gothica nagrać. Gothic 1, Gothic 2, GTA 4. No właśnie GTA San Andreas dawno nie było.
You know,
Wakacje jeszcze miałem nagrać Outlasta Whistleblower.
I can feel it flowing through my veins.
You sound like you've got something else in your veins.
Jeszcze coś tam miałem.
Man, I ain't touched that shit in years.
Amnezję właśnie tam pisałem na tym, na Strafpol czy jakoś tak na tej stronie.
Who you been talking to, man? I'm Kareem, man. Serene.
Risen. Oj, tego dużo jest,
Serene.
Oh, I'm sorry.
powiem.
You ever thought about doing some TV?
A to zobaczymy.
You might be able to get a signature from time to time, you know?
Risena zacznę pewnie bodajże pod koniec stycznia.
Niko, Bellic, street justice, bro.
W ostatnim tygodniu
Not really my scene.
Just wait till you see your face on the screen, man.
stycznia właśnie.
Maybe you change your mind then.
W ostatnim tygodniu stycznia to gdzieś, nie wiem.
Yeah, I always wanted to be a well-known idiot.
People say to me, man, why you do this?
Zobaczymy jeszcze.
Why you want to clean up the streets so bad? What's your passion?
Fuck, nie blisko.
Do you tell them to get famous?
It's for the love, man. They know me because I help people, man.
Oj, dużo tego jest, powiem. I tak miałem zaczynać Risena, ale to tam jeszcze nie.
I'm all love, streets.
I got into producing ambient.
Za dużo serii naszykowanych mam w ogóle. Muszę Gothica skończyć najpierw. Gothica może skończę w lutym, bo nie wiem, jak tam będzie. Z czasem nie wiem, jak tam będzie, bo będę miał coraz mniej czasu w ogóle. Może wakacje coś jeszcze nagram. Outlasta to tam w tydzień nagram go. Będę miał dużo czasu. Mi się wydaje, że 7 odcinków starczy z Outlasta. Może 6, 8, może nie wiem, około. Już jedziemy, już jedziemy. Dobra, jedymy. Powiem, że Fuck!
You crazy something, man? Stay away from his ass.
Powiem, że GTA 5 online oczywiście. Online. Fajne jest nawet. Mi się to już spodobało nawet ta gierka. Tylko szkoda, że jest tylko na PS...
Looks like he's about to stop, yo. You best pull up behind him.
Na PS... Czekaj, PS4 chyba jest tylko. Bodajże. Czego on ma jakiś naszyjnik na głowie, jakby wyglądało to?
Follow him into the warehouse and get rid of the keys.
A czego ja mam iść za nim? Ej. Menu.
I thought you were going to clean up the streets.
Hey, the message is what's important, man. It don't matter who gives it. I, for one, ain't in this shit for the ego trip.
Oj, boi się.
You taking my money, aren't you? Be my voice. I'm gonna go back and get Jay.
Do kogo? Ty fucking shicie, ty. Nie no. Jaja se robi. Jaja se robisz. Gościu. Ja pierdzielę, wal się. Drzwi są zamknięte. Dupa jasna. Co za... Drzwi są zamknięte, dobra. Cicho. Zaraz tu coś znajdę. O kurde, a fuck, fuck, fuck. Czekaj tutaj. Tędy mogłem wejść. <laughs> Myślałem, że drzwi. Czekajcie, którędy by wejść? Którędy to się wchodzi? Czekajcie.
What the fuck? Czekajcie, nie tędy. Czekajcie, tak, tak, tak. Na górę właśnie. A fuck. Oj! Kichnąłem, przepraszam. A mi się kichać chciało. <clears throat> Aż mi uszy zatkało. Jak ja mam go załatwić? Tam muszę wejść, serio? Ja pierdzielę, jak ja mam wejść? Jak ja mam tu kurde, kurde blade wejść? Ja pierdzielę. Ej no. Jaja se robisz. No, tak myślałem. Oj, kurde, cały czas się mylę. Czekajcie. Czekajcie, tu ktoś mi mówił dzisiaj. Czekajcie, to jest w gra. Nie, czekaj. Grafika też nie, ekran. Właśnie, tutaj. Tryb celownika. Powiem, że ten lepszy jest, czy... Ale nie. What the fuck? Czy mi się tu zmieniło coś? Albo mi się przewidywało coś? Z widy mam chyba. Czekajcie. A, tędy! O, właśnie. Gicior. Fuck, tylko żeby nie wpaść. Ej, spokojnie. Gdzie otwarte okno? Tu jest otwarte, co nie? Tutaj. What the fuck? Ty fucking shicie, kurde, wypierdzielaj. Masz, dostałeś, kurde. Fucking shicie, ty. Czekaj, tu ktoś do mnie strzelał. Masz, kurde, nie będziesz tu do mnie strzelał, kurde. Frajerze. No dlaczego nie... <laughs> O, ale dostał. Headshot. Ha, i co? Bo w butelkę trafię. Dostał. Ha, dostał, kurde. Dostał w łeb, haha. Czekajcie. Tu ktoś jest. Ja to wiem, człowieku. Tu ktoś jest, ja to wiem. Fucking shicie, kurde, jak ja mam trafić tu? O ty kurde. Kurde, to jest gorsze ten celownik niż nie wiem co. Serio, ja zrobić, a tamten celownik był lepszy, ludzie. Czekaj, ekran.
Czekajcie. Sam nie wiem. Tu ktoś był, ja to wiem. What the fuck? Ale trafiłem. Headshot, chodź tu, kurde. Dostał! W piruny. Dead! Hehe.
You in some real shit.
Ho, the headshot.
It's a rough world.
Opuść magazyn. Jak? Jak mam go kurde stąd wyjść? Tędy chyba. Ostrzel zamek wziął, dobra. To ten. Te. Haha. Udało się.
The fearsome street warrior stands outside the site of another gangland massacre.
What the fuck?
That's right.
Oh.
What?
Okay.
What?
Oh. Could you walk out of there just one more time? We need to get the shot just right.
Oh, yeah, that's a good idea.
I can put my foot to your face if you like. I don't mind doing that again and again till I get it right.
Oh, easy, easy, Niko. Hey, did it look good? Huh? Was it a good mixture of that sadness and resolve?
You looked great.
Great, yeah, let's do it.
Okay, from the top.
Yeah, right here. Wait, where are you going? Man.
More senseless death and the police aren't even here yet. Help has only one name on the streets of South Bowen, Manny Escuela.
That's right. Follow me, but be prepared. Street life ain't pretty.
What the fuck? Ja coś głupi. No ale samochód zabrali. Otwarte? Wow. Otwarte. Wow. A tam coś tam jest jeszcze, czy nie ma już nic? O, tu jeszcze jakieś drzwi są, zobaczymy, co tam jest. Jestem ciekaw. Zamknięte, dupa. O, Coca-Cola, tylko jakaś taka. Obróci, cześć chłopie.
We gotta talk serious.
All right, man. If you want my advice, the only way you're going to get your balls back to normal is if you stop juicing or you get implants.
<laughs>
How many times do I have to tell you, homie, my balls are golden, okay? I want to talk to you about Roman. He's got a problem. He's gambling like an animal. Online, in clubs, everywhere.
Bo to idiota.
You need to control your cousin, bro.
Roman's a grown-up. He can look after himself, Brucie.
He's getting involved with some serious cats, homie. Even people I might think twice about dealing with. And I'm one dangerous motherfucker, okay? Put him in Gamblers Anonymous or something. I'm starting to think he's more interested in cards than chasing pussy. And that ain't cool, you dig?
Sure, Brucie. Thanks for the heads up.
Dobra, wbijaj do samochodu, Niko. Belik.
Don't try anything stupid, mister.
Ale wyjdź mi stąd. <laughs> Jak się potknął o swoje ciało. Dobra, nie idziemy zapisywać gry, lecimy do kolejnej misji.
Global warming will end, man.
A nie wiem, albo czekajcie, a dobra.
Scientists, okay? But sometimes they just make things
Dobra, przepadło już. Pojedziemy tam do... Pa, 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 pa. A fuck, nie udało się. Ojej.
people like
Uliczne porządki. Co to będzie za misja?
Okay, guys, one more shot, please.
Okay.
This is going to look great right over here.
Okay,
Officer,
All right.
over here.
please, I need you this way. Thank you. Tight up on the it's going to be great.
O, co to za jakiś gość?
Okay, thank you. A little closer, a little closer.
All right, all right.
Thank you so much. It's
<laughs>
Thanks.
wonderful, wonderful, beautiful. Now, we are going to be da-da-da-da-da.
Yeah, all I can say is I hope you'll continue to make the community a better place.
Hey, man, you know, for a cop, you ain't so bad, man. You know, give it up. The streets, man.
<laughs>
Word.
To jest glina.
<laughs> Hey, Officer McCready, this is Nico right here.
All right. Yeah.
This is my man, Nico.
Oh, good to meet you. I hear you're helping this guy with his vital work for our city.
Oh, no, I'm just a tourist.
Look, Manny, I gotta go.
All right.
Keep doing what you're doing.
Thank you, officer. Thanks. Yeah, you know, it was a real big thing for me, you know what I'm saying? A real street cat to start working with the gatekeepers of the community to make things better. I mean, where I'm from, out here, man, police is a dirty word, man, you know?
Manny, I got things to do. You, off.
Yo, man, I was just getting my flow on, man. I ain't rapped for years. I was one of them cats who invented that shit, man. It went commercial.
Yeah, like charity work.
Shit, man, I'm the voice of the streets, man. Yo, if I'm gonna make some money, that's the way shit's gonna be.
All right, I'm just saying.
Whatever, man. Fucking punk.
Huh.
Yo, listen, homeboy, I need you to do me a favor, man. Listen, man, I need you to help me out, man. I need you to get some bitches taken out, moved on, whatever. Because, yo, I promised Mr. McCready I was gonna get this place cleaned up, and I will.
Okay, how many?
A bunch, man, a bunch. They're hanging out and making bad shit happen all over South Bohan, man. They're over on Windmill Street right now.
Gdzie to jest?
All right. What did they do?
Man, they disrespected the codes of the streets, man. The streets, man, they owe you, man. They owe you big time.
As long as they pay.
Over here, man.
I'm on you.
Yo, that's what I'm saying, man. Streets, we got codes, man. You know what I'm saying? We live by these codes, you know what I mean?
<laughs> Nie nadążam. O Jezu, daleko to? Dobra, spoko. Nie ma daleko. I idziem. Jedziem znaczy, nie idziem. Dobra, jadymy, którędy by było bliżej? Jak chcę drifta? Aż muszę się obrócić się w tą stronę. Jak chcę drifta! Drift! Fuck!
Right, okay, well, let's take another call for Brandon Roberts.
Hey, Brandon, I really like you in all those situation comedies, like when you go back to elementary school as an adult and sleep with your mother by mistake. It's funny as shit, but I have to say, I'm tired of all this green shit. Those environmentalists haven't done us any favors. It's why all our food comes from China now. China's gonna take us over.
Fuck!
Wypierdzielać. No, policja mnie złapała. Jaja se robicie. Wszyscy? O kurde, fuck. Dobra, zrobiłem. Wypierdzielać. Ja pierdzielę, 3 gwiazdki, jaja se robicie. Ja pierdzielę, nie no, jaja se robię. Ja pierdzielę.
Manny, I got rid of your street problem.
Kurde, wychodź mi stąd.
Now help me out with my financial one.
Yeah, it's all business with you, kid, but that's okay. Money's what makes these streets sing, man. I'll call you when I get more work.
Wyjdź mi stąd.
Stay real.
Hahaha, policja. Dobra, lecim, lecim, lecim. Gdzie to na górze, gdzie ten domek? Który domek? Ach, ta policja, jak ja nie lubię policji. Fuck, wejdzie tu. No, wchódź tu. Dobra, zapiszę grę i już sobie pójdą. Mam nadzieję. Może pójdą sobie. Macie iść sobie stąd. Ja coś do was mówię. Macie iść sobie stąd, policjanci drodzy nasi. Dobrze, że nie ma tych Pulaski. Ten Tenpenny. Dobrze, ich tu nie ma chociaż. Już nie mam u tego? U Meni? Mallory dzwoni. Co ona chce?
Hey, Niko. You tired of Manny yet?
Nie.
I was tired of him as soon as I saw him.
<laughs> I got someone else who might have some work for you. Elisabeta Torres. She's got an apartment on San Quentin in Fortside.
Co tu jest, ta Elizabeta? Dobra, to w kolejnym odcinku zrobimy już. Ja się już z wami powoli żegnam. Może sobie zrobimy jajka na gorąco. Dawaj talerz. Nie da się otworzyć. Patrz, to talerz rozwali. Heh. Zaraz talerz rozwalę. Ty, to ktoś nie zje śniadania, to chyba ten, Roman z Mallory. Nie żartuję, zapiszę sobie jeszcze raz grę i widzimy się w kolejnym odcineczku. Bodajże. Bodajże w kolejnym odcineczku, pewnie tak. Okej, zapiszę grę. To łatwo, bo misja nawet ta. Tylko 3 gwiazdki policji, bo gonili mnie, ale to tam dałem radę. Spierdzieliłem im. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.